No nie zapomnij, weź, nie wezmę tego nawet od ciebie.
Proszę cię, weź to. No dlaczego? No to weź, daj mi chociaż stópki wylizać.
No ty chyba jesteś niepoważny, człowieku!
No proszę, ale gdzie idziesz? Dlaczego? No weź!
Ale zostaw mnie!
Marzeniom nie daj umrzeć, biznesplan rozpisz i musisz. Ludzie jak kiedy wiedzą cię, kiedy odniesiesz sukces. W oczy przyjaciel za plecami chce cię widzieć w trumnie. Dlatego sny mam tak okrutne.
Śnił mi się pierdolony koszmar.
Patrz, idzie. Co tam?
Chłopie, ta dupa zaraz do mnie przychodzi, patrz, kur...
Jak?
Widzisz to?
A to jest fragment z filmu wycięty.
No i co z tego?
To ta twoja dziewczyna.
Ta, pamiętasz, co wtedy nad tym stawem byliśmy?
No pamiętam i co, jednak się dogadaliście, tak?
Chłopie, no zaraz przychodzi, gościu.
I co dalej?
Masz pokój wolny?
Jasne, mogę ci pokazać, na górze jest wolne.
Ale to co, po co ci pokój?
Dobra, to chodź, co?
Po co ci pokój?
No chłopie, przychodzi do mnie, to kurwa, będę ją, będę ją tak targał, gościu, nie wyobrażasz sobie nawet tego.
Co będziesz?
Będziesz miał ten pokój, tak?
Tak, tak, jak chcesz, mogę ci pokazać. Zresztą chyba wiesz.
Ale ty, ty jesteś pewny, że...
Dobra, zaraz. Co?
Chyba coś ci ten...
Nic, dobra, weź.
<laughs> Chyba coś ci stanęło.
Nie, nic mi nie, dobra. Za ile ona będzie?
Nie wiem, ty się chyba z nią umawiałeś. Ale to na moim telefonie się z nią umawiałeś.
Ale to ona jednak przyjdzie, czy co?
To napisała es em es a?
No ma przyjść. No co?
No ty tak chodzisz, no weź się uspokój, człowieku.
Niunia, dawaj szybciej, bo mnie swędzi. Człowieku, ty to z mojego numeru to piszesz.
Dobra, dobra. No i co?
No to nie możesz takich rzeczy z jego numeru pisać. Dobra, idź!
A podpisałeś się, że chociaż to ty?
No?
No dobra. I za ile? No akurat. Za dziesięć minut ma być.
Za dziesięć minut ma być?
No.
No dobra.
To co?
Szybciej.
Ale to wiesz, weź się ubierz jakoś, wyjdź po koleżankę. My pójdziemy z tobą.
O.
Ale, ale o co ty masz problem? No Jezu, o co ty masz problem znowu? Jakie stringi? czterysta par znalazłaś? Nie no, ze sto pięćdziesiąt to by było tych par stringów, ale kochanie, naprawdę, no jakie stringi? Jak to twoje może? Nie nagrywaj, to co tam się dzieje? Nie, nie, tu przyszedłem do chłopaków. Nie, skarbie, ale jak brudne stringi? Jezu, nie, to jest niemożliwe. Dobrze, pogadamy w domu, porozmawiamy w domu, tak? Dobrze, no, ale nie krzycz i nie rzucaj telefonem. Yy, talerzami też nie rzucaj, proszę cię. No, widzimy się później.
Ty karzeł, ona za pięć minut będzie.
O, co Karzeł robi, ty? Karzeł, co ty tam robisz?
Chwila.
Co, co tam? Co on tam robi, ty?
No wali sobie do jej zdjęć.
A do kogo zdjęć?
No bo znalazł jakąś dziewczynę i nie może się powstrzymać.
No to weź go, to jest obrzydliwe.
Mówi, że będzie ją targał na górze w pokoju. Już?
Boże, ochyda. Ja.
Chłopie. A takie, takie dupsko ma, że normalnie k***a, nie wytrzymałem. Za ile ona ma być?
Ale to wiesz, jak to działa życie?
Dobra, za ile ona ma być?
Słuchaj, jeżeli teraz sobie tam trzepałeś kapucyna do jej... To, je, to, jeżeli, to jeżeli za dziesięć minut będzie chciał z ją
Fu, w ogóle. Pionę z Bismarckiem teraz, piątkę niech
Dobra, fajnie.
wytargać, to ci nie
Dobra,
zbiją.
stanie.
przynajmniej nie zaleję. Dobra, ile jeszcze?
No już powinieneś wychodzić.
I co jeszcze, jak długo?
No już.
Bo ona zaraz przychodzi, nie? Za trzy minuty będzie.
Ja już gotowy jestem, pa.
Co?
Czekaj.
A co ty robisz?
No pokażę ci coś.
A co ty chcesz mi pokazać?
No pa, trochę ciężko idzie.
<laughs> Nie rozumiem, co ty robisz.
No patrz na to, tak ja będę brał.
Że co?
No zobacz. Kozak, co?
Ty chcesz tak na nim wystartować?
Na co to?
Ty, Karzeł, co ty?
Dobra.
Co jest? Co jest? Co jest?
Na grubo.
Nie, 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 nie mogę na to patrzeć, nie.
Dobra, za ile ona ma być?
Przecież jak ona cię zobaczy, ale jak ona cię zobaczy...
Za dwie minuty trzy.
To sama mi wskoczy do łóżka.
Nie no, hit, hit, nie. Nie, no, nie wiem co powiedzieć, za, za, zamurowało mnie po prostu, nie. Nawet ja takich akcji nie odwalam. Nawet ja.
Dobra, długo jeszcze?
Dobra, za dwie minuty będzie pewnie.
Dobra, rób cięcie i czekamy na nie.
To ona?
No ona, ona.
Cześć kamerzysta.
Siema, chłopak.
Siemka.
Gdzie jest Marek?
Marek no chyba do góry y, poszedł, ale nie jestem pewny.
A, no to...
A poczekaj, nie jestem pewny, no mógł wyjść też, wiesz?
Aha, no to mam na niego poczekać, czy mam iść sprawdzić, czy jest na górze?
Ale no chyba no przyszłaś do, do, do...
Nie, ja tutaj dla Marka przyszłam, no co ty, nienormalny jesteś?
No ale, no wiesz, no tak troszeczkę dziwnie, nie? No bo on na ciebie czeka.
No ale nie, bo to miało być, że ja przyszłam, a ja tutaj dla Marka miałam, tak? No przecież powiedział, że
Kuba...
Może dla mnie?
dla Marka.
A może dla mnie?
No dla Marka, no. Gdzie jest Marek? Gdzie jest Marek? Dla Marka tu przyszłam, no gdzie on jest?
No nie wiem. No zaraz, może...
Marek!
Nie, no może usiądź, usiądź może, co?
Niech usiądzie, Marek gdzieś poszedł.
Jezu, gdzie jest Marek?
Ale...
No ja chcę się z Markiem zobaczyć.
Ale bym ci stópki wylizał.
Ja chcę...
Ale laska.
Z Markiem chcę się zobaczyć.
Ale...
Kuba, chodź na chwilę!
Ale...
Co tam się dzieje?
Kuba, no szybciej, chodź.
O, koleżanka.
Ale laska.
No chodź szybciej.
Idzie wujek Kubaczyk
Weź, zdejmij te skarpetki, po co ci one?
Szybciej, szybciej, szybciej,
Chwileczkę, daj cię po domku może oprowadzę, co?
Ale nie musisz odchodzić.
szybciej, proszę cię, szybciej.
Ale śmieszne, o
Szybciej, Kuba, no
Diabeł, weź mnie, puszczaj mnie.
Jezus.
chodź, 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 musisz mi pomóc.
Ale nie, po co?
A co się? Weź się odsuń.
No szybciej.
O, słuchaj, ale, ale po co do Marka?
Weź, zadzwoń do Marka, bo...
Zobacz, jak ja mam, zobacz, jak ja mam bicepsy, zobacz.
No bo kamerzysta mi nie chce...
A Marek ma chudziutką łapkę, to jest w ogóle, nie ma szans, nie?
Ale dobrze, ale... Ale dobrze, ale ja chcę, ale ja chcę do Marka i zadzwoń do Marka, proszę, gdzie jest, bo kamerzysta nie chce mi powiedzieć, gdzie Marek jest.
Nie. Yy, nie, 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 nie. Zobacz, muszę się, muszę, Jezu, muszę się, zobacz, muszę go odgonić, zobacz, przepraszam cię, muszę go odgonić, słuchaj.
Możesz zadzwonić już do Marka, bo...
Co, zadzwonić? Ale, ale po co?
Tak, zadzwoń szybciej, bo...
Ale zobacz, popatrz na mnie, zobacz, Marek, po co, po co ci Marek w ogóle?
Ale super. No ale no zadzwoń, ale proszę cię tylko, ale dobrze, ale ja cię tylko proszę, żebyś zadzwonił do
Ale zobacz, jak miałem klatę, dotknij, zobacz.
Weź pokaż.
Marka.
Weź zdejmij te
Gdzie jest?
No dobra, to ja
skarpetki.
No to...
zaraz zadzwonię do Marka, ale nie oprowadzi cię po domu, w studiu mamy fajne łóżko
Ale długo.
Dobrze, dobrze, ale, a to super, no ale zadzwoń najpierw do Marka.
takie, wiesz? No ale w studiu mam fajne łóżko takie duże.
Ale najpierw do Marka, ale naj...
A ja, ja będę tam pracował, ty sobie po, poleżysz sobie.
Dobrze, dobrze, ale najpierw zadzwoń do Marka.
No dobra, to ja idę zadzwonić do Marka.
Zadzwoń do... Tak, bardzo szybko dzwoń.
Dobra. Co?
Weź, zdejmiesz te skarpetki? Weź, ale nie musisz chodzić. No ale czemu uciekasz? Po co? Ale bym ci wylizał te stópki. O Jezus. Ale nie musisz uciekać.
Ja sobie bekę robiłem, nie? Ale ten to się wkręcił na maksa chyba. Dobra, dzwonię do Marka. Tam na głośno. No halo Marek, słuchaj, gdzie ty jesteś?
Ja na górze dla Karzełka robię metę. Tutaj u kamerzysty pokój zabaw.
Ale Karłowi odwaliło, on jest w samych gaciach, płaszczu, cały czas do niej gada, żeby lizał jej stópki i do tego stoi mu frędzel.
A ona już jest?
No jest, no ale mu stoi, człowieku.
Słuchajcie, przyjdźcie tutaj za pięć minut, będzie wszystko gotowe, tylko
Ale Marek, ona chce ciebie, ona nie chce jego, on ją atakuje. To jest jakiś napalony wariacik.
No co ty?
No mówię ci, ona mówi, że chce ciebie i ja ją, ja już sam do niej podbijałem, no. I ona chce tylko ciebie.
Nie prankuj, bo ja się tutaj starałem.
No już się nie prankuję, no kamerzysta ci potwierdzi.
No dobra, dobra, nie, niech przygotuje ten pokój.
No dobra, to przygotuj ten pokój, ale zobacz, że ona się na ciebie rzuci.
Tak, pięć minut i, i jesteśmy. Tak?
No dobra, dobra, no hej. No dobra, to idziemy.
Proszę, zdejmij.
Co on?
No zdejmij, ale mi są te stopy, Jezus.
Ojej.
Ale no nie, przestań.
Stopy by jej lizał. Co on ma za fetysz z tymi stopami, nie?
Marek, nie, no.
To nawet ja nie jestem takim świrem, ty.
Zdejmij.
Przestań.
Masz takie stopy, weź, no.
Przestań. No skończ.
No proszę cię.
Jezu, ja nawet nie słucham, co ty do mnie mówisz, przestań.
Dobra, zdejmij te skarpetki.
Dobra, idź w ogóle.
Ty, ale patrz, jak ona by siedziała przy stole, a on by wszedł pod stół, to by było
No weź,
Stąd.
idealnie, nie?
Nie, skończ.
Dla niej. No.
no weź, no weź, zdejmij.
A ona głupia nie skorzysta. Nie, nie wierzę, nie.
Przestań.
Wiesz co Karzeł robi? Pa, klęczy. Pa, pa co Karzeł robi.
Mam sobie iść?
Proszę cię. Nie musisz, ale po co?
Przestań. Ja sobie zaraz pójdę, ale przestań.
Jezu, to, o Jezu.
Przestań. To nie jest śmieszne, możesz przestać.
Ale nie, nie, weź, zdejmij skarpetkę, proszę cię.
Ale mi się to nie podoba, no weź przestań. Przestań.
Weź, no błagam.
Przestań. Przestań. Ale przestań. No przestań.
Ej, Marek jest u góry!
Ej, dobra, Marek jest u góry już, nie?
Marek jest u góry.
Tak? O.
No.
Weź.
Ale zostaw mnie.
Poczekaj.
Biegnij dalej, mordziarko.
Poczekaj.
Biegnij, mordziarko.
Ale po co zaraz pójdę?
Biegnij.
Ale poczekaj. Weź, poczekaj.
Jezu, Marek! Marek! No Marek, ale co ty robisz? No Jezus!
Weź.
Ale co? O co chodzi?
No Marek, gdzie ty idziesz? Ale Marek!
Weź.
Co ty robisz? Weź mnie zostaw!
Weź, poczekaj.
Ty, ale czemu idę?
Jezu, czemu Marek mnie zostawił?
Ej, otwórzcie, nie? Ej, otwórzcie!
Czemu Marek...
Ej, uspokój się!
Idź sobie!
Ej, otwórzcie, no! No powaliło was?
Marek!
No weź, stój, proszę.
Ale zostaw mnie, no!
No usiądź, usiądź.
Przestań, idź sobie!
No weź.
Weź, ej, weź, weź, otwórzcie, to nie jest śmieszne.
Jezu, Marek, proszę cię,
Otwórzcie!
Nie.
no!
Otwórz...
Marek, proszę, zostaw mnie!
Zatrzymaj się na chwilę. No weź.
Zostaw!
Ale czemu? Weź, no usiądź.
Ale no... Nie!
Dobra, uspokój się, serio, młody, uspokój się. Siadaj, uspokój się.
Ale...
Jezu Chryste, siadaj.
Nie.
No siadaj, człowieku, zostaw jej stopy do cholery.
Nie.
No weź go!
No.
Weź go, jest jakiś nienormalny!
Nie.
Dobra, weź się uspokój. Nie no, uspokój się, człowieku.
Weź. No nie, ale czemu?
No ja chcę, dobrze, zaraz, zaraz sobie zrobisz, tylko siadaj, tak?
Ale co ja robię? Dobra.
Na razie.
Ale po, nie mam po co. Dobra, weź, przesuń się.
<laughs> Nie, siadaj na razie.
No weź.
Zaraz, zaraz zrobisz to, co masz zrobić, na razie siądź, bo ja jestem tutaj z wami, okej? Zauważyłeś może, że ja jestem z wami tutaj?
No i co?
No i co? No nie...
No weź go, weź go!
No weź.
Siadaj, serio, siadaj. I co, uspokoiłeś się już?
Co ta? Ty.
Co?
Patrz. Zobacz. Pa, już wszystko przygotowali. Wszystko co trzeba.
To widziałeś?
On jest chory psychicznie.
Ale...
To do stóp jest czy jak?
Ale człowieku, zostaw to!
Ale czy, po co?
No, no nie wiem, no...
Czemu? Ale to...
Człowieku, ja tutaj jestem, zostaw to, bez kitu.
No i nie, co ty?
No zostaw to!
No co ty, ale to, to się używa tego chyba, nie? Co to? To niepotrzebne, to.
No ale to chyba nie masz tego zamiaru przy mnie używać, no chyba ci pogrzało.
No ale... No to se wyjdź.
No nie, nie, że wyjdę, jak mam wyjść, jak oni trzymają drzwi?
To oczy zamknij.
No nie, nie, same nie będę zamykać oczu, pogrzało cię?
To nie wiem, dobra, przesuń się.
Co mnie kurwa popychasz?
Ale... Ale o co ci chodzi?
No weź, dobra, przesuń się,
No weź mi pomóż,
No nie!
gościu.
Ała!
Jezu, ratuj mnie, Boże, proszę!
Kurwa, muszę go poddusić.
A proszę, kurwa.
Co za psychol.
Jest nienormalny, weź koniec.
Ej, otwórzcie! Serio, otwórzcie! Ja go musiałem przydusić! Słyszycie? Otwórzcie to!
To nie jest śmieszne, no.
Słyszycie ten psychol? Ej! Oni to chyba zamknęli, ale jak?
Nie, no weź coś zrób. Jezu.
Pierdolę, gdzie ja jestem?
Nie zabiłeś go?
Nie.
Nie oddycha chyba.
Co za psychol?
Ja już tak nie mogę, ja... No nie. Mogą otworzyć te drzwi.
No nie wiem właśnie.
Jezu.
Ej, otwórzcie! Już uspokoiłeś się?
Tak, dobra, jest spokojnie, poczekaj chwilę.
On znowu coś wymyślił.
Czekaj.
No może by jeśli...
Weź go w ogóle, co on w ogóle robi?
Czekaj, dobra, chwila, poczekaj.
Nie, on jest jakiś chory psychicznie, nie?
No jest. Co ty robisz?
Proszę cię, wybacz mi.
Co ty sobie myślisz?
No proszę.
Odejdź.
No błagam, no weź, no proszę.
Nie, ale co ty sobie myślisz, że ty mnie tym przekupisz, czy co?
No dobra, poczekaj.
O co chodzi?
Nie wiem.
No weź, proszę.
No ale przestań mi przynosić takie rzeczy.
No już będzie spokojnie, no proszę.
Ale ja tego nie potrzebuję.
Ale no, proszę.
Ale po co mi to? Weź to sobie zjedz albo nie, no weź.
Ale ja nie lubię, zjedz sobie, no weź.
Ale odejdź w ogóle, po co ty mi to dajesz?
No proszę.
Ale weź, zostaw mnie.
No wybacz mi, błagam.
Nie chcę tego.
No proszę.
Nie chcę tego.
No proszę.
Nie, nie wybaczę ci, idź sobie.
Ale dlaczego?
No nie.
Poczekaj, mam jeszcze co innego.
Co tym razem?
No proszę cię.
No ale przestań, co ty myślisz, że mi naprzynosisz jakieś czekoladki i co?
No proszę, no weź.
No ale weź przestań w ogóle.
No proszę.
Ale idź w ogóle stąd.
Ale nie, dlaczego?
Ale daj mi, człowieku, święty spokój.
Nie.
Daj mi święty spokój.
No proszę cię, wybacz mi.
Daj mi spokój. Idź, nie, idź sobie.
Proszę. Nie, ale dlaczego?
Idź sobie.
Co ty robisz? No proszę.
Nie chcę tego.
Poczekaj, mam coś jeszcze, poczekaj chwilę.
Kolejne? Nie przekupisz mnie w ogóle, daj sobie spokój.
No poczekaj. Ale to nie jest przekupienie, ja chcę po prostu, żebyś mi wybaczyła. No proszę.
Dużo jeszcze tego masz, ale no weź, daj spokój.
Proszę.
Ale ja nie chcę tego.
No proszę.
Ale weź, zostaw mnie.
Ale co ty robisz? Dlaczego?
Ale idź sobie, nie chcę tego od ciebie, nie chcę nic od ciebie, rozumiesz to?
Proszę cię. Ale no zjesz, no weź, no proszę cię, wybacz mi.
Nie chcę nic od ciebie, co ty chcesz, żebym gruba była?
No nie przytyjesz, dobra, proszę cię, weź to.
No nie zapomnij, weź, nie wezmę tego nawet od ciebie.
No dlaczego? No to weź, daj mi chociaż stópki wylizać.
No ty chyba jesteś niepoważny, człowieku!
No proszę, ale gdzie idziesz? Dlaczego? No weź.
Ale zostaw mnie!
No weź, zobacz.
Ale weź te rzeczy, ja nawet tego od ciebie nie wezmę.
No weź.
Nie zbliżaj się do mnie.
Ale dlaczego?
Nie zbliżaj się do mnie, nie chcę tego.
No weź. No proszę, no weź.
No nie zbliżaj się do mnie, nie rozumiesz?
Ale dlaczego?
Ale...
No proszę. No weź, proszę cię.
Ale nie, w ogóle zostaw mnie, zostaw!
Ale dlaczego? No weź. No proszę.
Zostaw!
I co, uspokoiliście się?
Tak, już.
Znaczy ty to spokojny jesteś cały czas, ale ty, ty byłeś taki jakiś nadpobudliwy.
No. Tak. Ej, ale ty wiesz, że i tak mnie pokochasz, nie?
No chyba jesteś niepoważny nigdy w życiu.
No zobaczysz, mówię ci.
No co ty, w jakim ty świecie żyjesz, człowieku?
No zobaczysz, będzie tak.
Jesteś nienormalny jakiś chyba.
No mówię ci.
Weź, ty jesteś jakiś niepoważny.
Zobaczysz, że tak będzie.
Co jest k***a? Co ty p***ało cię?
<laughs> Ale co ja nic nie zrobiłem?
Wyjebie ci, powybijam ci zęby, k***a.
Ale kurwa, ja nic nie zrobiłem, człowieku!
Ej, no
Powybijam ci zęby, chłopie.
Ej, ale no puść mnie, no kurwa, no!
przestańcie!
Powybijam ci zęby, będziesz na ojoju leżał, czaisz?
Ała! No weź mnie nie szarp!
Normalnie zaraz, ty kurwo, zajebie cię.